Cztery dziesiąte metra na sekundę podczas obu serii treningowych ten wiatr wiał w plecy, a tu już numerem drugim kolejny z Polaków, także z Wisły, Tomasz Pilch. No i to był także dobry skok, nie tak odległy jak Kacpra Juroszka. Tomasz Pilch to jeszcze niespełna dziewiętnastolatek. W seriach próbnych sto dwadzieścia jeden i pół i sto siedemnaście i pół, a teraz sto dwadzieścia i pół metra, o pół metra przekroczony punkt K. Myślę, że spokojnie ta odległość tutaj poza punktem K gwarantuje udział w niedzielnym konkursie indywidualnym, a zatem także brawa dla Tomasza Pilcha.
Mamy tę kwotę, którą wykorzystujemy tutaj w zawodach inaugurujących. Pamiętajmy, że w sierpniu Zakopane po ośmiu latach dołącza znów do letniej Grand Prix. Tam Tatrzański Związek Narciarski będzie obchodził swoje święto stulecia, a tymczasem Klemens Murańka raz w Hakubie w dwa tysiące siedemnastym roku stał na podium. Dzisiaj skakał daleko, sto dwadzieścia dziewięć uzyskał w jednej z serii, a teraz też to był daleki skok, wylądował poza punktem K, sto dwadzieścia trzy metry Klemensa Murańki. Ja już mówię Klemens, a nie Klimek, bo to poważny mężczyzna, ożenił się, a więc musimy tutaj być pewni pełni rewerencji. Klemens sto dwadzieścia trzy metry i jest w tej chwili, będzie chyba na drugim miejscu za Kacprem Juroszkiem, a przed Tomaszem Pilchem. Tak, tak się, tak się dzieje i też duża szansa na to, żeby, żeby awansował do serii, przepraszam, do konkursu niedzielnego.
Z numerem czwartym kolejny z Polaków, Andrzej Stękała z A Z S u Zakopane. W drugiej serii treningowej to on skoczył najdalej, sto trzydzieści i pół metra z trzynastej wówczas platformy startowej, ale miał najmocniejszy ze wszystkich. Był tylko dwóch zawodników, miał wiatr pod narty, siedem dziesiątych pod narty miał Andrzej Stękała, no i zdołał to umiejętnie wykorzystać. W tej chwili widzimy ten wiatr trochę zbyt mocny pod narty, a zatem czeka tam jeszcze Maciej Maciusiak prowadzący naszą kadrę B na sygnał. Jest zielone światło od Borka Sedlaka, jest sygnał od trenera Andrzej Stękała już na rozbiegu. Popatrzmy na skok zawodnika z A Z S u Zakopane. No i ładnie i daleko, gdzieś chyba nawet ponad sto trzydzieści metrów powtórzył swoje osiągnięcie z tej drugiej serii treningowej. Teraz także wiatr sprzyjający, osiem dziesiątych metra na sekundę pod narty. No ale sprzyjający wiatr trzeba także umiejętnie wykorzystać i zrobił to Andrzej Stękała. Piękny, daleki skok. Jego odległość to dokładnie sto trzydzieści dwa i pół metra. Nota sto dwadzieścia sześć i osiem dziesiątych i oczywiście obejmuje prowadzenie w tych dzisiejszych kwalifikacjach.
Najdłuższy skok, jaki dotąd oglądaliśmy tu dzisiaj w dwóch seriach treningowych, no i oczywiście w tych rozpoczętych już kwalifikacjach. A teraz Aleksander Zniszczoł ostatni z tej sekwencji pięciu Polaków. Jeżeli jemu też wyjdzie skok, a dlaczego by nie, bo świetnie skakał w serii treningowej sto dwadzieścia pięć, sto dwadzieścia sześć metrów. Także jeżeli jemu dobrze pójdzie, to możemy powiedzieć, że na razie spisują się Polacy w tych kwalifikacjach bardzo dobrze. Aleksander Zniszczoł w powietrzu.
Aleksander Zniszczoł, bardzo dobry skok, bardzo dobry skok Polaka. Powyżej stu trzydziestu metrów, sto trzydzieści trzy, a więc jeszcze o pół metra dalej od Andrzeja Stękały. No tak daleko jeszcze nikt tutaj nie fruwał. Moim zdaniem ta kadra B Maćka Maciusiaka na razie w tych kwalifikacjach nie pokazała się świetnie.
Rewelacyjny występ naszej grupy krajowej. Cała piątka zapewniła sobie udział w niedzielnym konkursie. I przypomnijmy, przed rokiem podczas też kwalifikacji do letniego Grand Prix startowało jedenastu biało-czerwonych i także w komplecie wówczas.